Walkę powstańców o Wodzisław Śląski, a później Armię Czerwoną zdobywającą miasto w 1945 roku. Wszystko to można było zobaczyć w czwartek 26 marca na wodzisławskim rynku. Inscenizacjom historycznym towarzyszył jarmark wielkanocny. A jak rekonstrukcje podobały się wodzisławianom?
To już jest któryś raz, kiedy możemy tutaj w Wodzisławiu zaobserwować tego typu wydarzenia i zazwyczaj cieszą się one ogromną popularnością. Dzisiaj myślę, że może trochę pogoda odstraszyła widzów, natomiast jest to rzecz unikatowa i godna polecenia.
Zaznajamiają się z historią Wodzisławia, z historią I wojny światowej, II światowej wojny. Także ludzie mają niejako pogląd na to, co się działo, szczególnie młodzież, która często ma zaległości w takich tematach.
Bardzo jestem za. Dlaczego? Dlatego, żeby nie zapomnieć, żeby pamiętać, żeby cieszyć się tym wolnym Wodzisławiem.
Generalnie można powiedzieć, mamy niby troszeczkę huku, jest, co jednak młodzież przyjdzie, która jest przed samymi komputerami tylko i wyłącznie.
Do jednych może szybciej trafi, do drugich gorzej, ale myślę, że dobrze, że coś się dzieje, nawet w takiej formie.
No, taka rekonstrukcja na pewno jest ciekawsza niż siedzenie w szkole i taka nauka na sucho.